Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Jak wiadomo, ubrania określają gust mężczyzny, a pokrowce na siedzenia samochodowe, jego pojazd, są w stanie zapewnić komfort i bezpieczeństwo samochodu. Zadbane wnętrze korzystnie podkreśla status jego właściciela i charakteryzuje go jako osobę solidną, schludną i odpowiedzialną. Jak wybrać pokrowce samochodowe? Jaki materiał jest lepszy i na co przede wszystkim należy zwrócić uwagę? Postanowiliśmy odpowiedzieć na to pytanie. Przydatność pokrowców na fotele samochodowe jest oczywista. Utrzymują wnętrze w czystości i porządku, maskują defekty we wnętrzu. Można je łatwo zdjąć do czyszczenia, sprawiają, że wnętrze jest estetyczne, są wygodne i komfortowe. To tylko niektóre z zalet, które potwierdzają, że takie produkty do foteli to naprawdę przydatna rzecz. Zdecydowanie powinny znaleźć się w każdym samochodzie. Rodzaje i odmiany. Pokrowce na fotele samochodowe dzielą się na trzy rodzaje: modelowane, szyte na miarę, uniwersalny. Przed wyborem pokrowców samochodowych należy pamiętać, że temperatura w kabinie może się zmieniać, więc materiał powinien być odporny na ten czynnik. Istnieją produkty wielowarstwowe, czyli wierzch jest głównym materiałem, pod nim znajduje się pianka, a podstawa wykonana jest z poliestru. Takie pokrowce nazywane są trójwarstwowymi. Materiał ten charakteryzuje się wysoką jakością. Są one poddawane stałym obciążeniom, więc materiał powinien być jak najbardziej odporny na zużycie. Ponadto powinien być hipoalergiczny, ponieważ kabina jest zamkniętą przestrzenią i ludzie będą musieli wdychać otaczające powietrze. Uniwersalne pokrowce samochodowe mogą być wykonane z różnych materiałów, są to ekoskóra, tkaniny, welur lub gobelin. Nadają się do wszystkich marek samochodów. Pokrowce modelowe są tworzone indywidualnie dla danego modelu. Jeśli pokrowce mają być dobrze dopasowane i harmonijnie uzupełniać wnętrze samochodu, polecamy warianty modelowe. Trzeci rodzaj szyjemy na indywidualne zamówienie. Wzór pokrowca. Przed wyborem najlepszego materiału należy zdecydować się na projekt. Biorąc pod uwagę indywidualność każdego modelu samochodu, należy szczególnie starannie dobrać odpowiednią kolorystykę. Kolor i faktura powinny być harmonijnie połączone. Tak więc, jeśli jesteś koneserem jakości i praktyczności i chcesz, aby wygląd Twojego samochodu był stylowy i piękny, zalecamy zakup pokrowców od zaufanych producentów. W tym celu można dodatkowo zapoznać się z opiniami klientów. Materiały pokrowców.
Istnieje ogromny wybór tkanin, z których wykonane są pokrowce samochodowe. Kupujący w tym przypadku musi jedynie wybrać odpowiedni materiał. Jednak bardzo ważne jest, aby traktować to poprawnie. Zastanówmy się, jakie tkaniny są prezentowane na współczesnym rynku i jakie są ich cechy. Welur jest uważany za najbardziej popularny wśród kupujących. Ta tkanina, w przeciwieństwie do skóry, ma niski koszt, atrakcyjny wygląd i jest wygodna w użyciu. Welur jest przyjemny w dotyku, nie ślizga się i pozwala czuć się komfortowo podczas jazdy. Produkty welurowe nie nagrzewają się ani nie wychładzają, jedna z wad skóry. Jedyną rzeczą jest to, że pokrowce welurowe należy regularnie czyścić lub prać. Tapestry należą do droższych tkanin, ale charakteryzują się doskonałą jakością. Opinie o tym materiale są wyłącznie pozytywne. Produkty tapestry dodają salonowi atrakcyjności i luksusu. Są wygodne i wymagają delikatnej pielęgnacji. Tapicerkę gobelinową należy często odkurzać lub przecierać wilgotną ściereczką. Ekoskóra jest uznawana za materiał przyjazny dla środowiska, który jest kilkakrotnie tańszy od prawdziwego pod względem kosztów. Ekoskóra jest sztucznym substytutem prawdziwej skóry. Składa się z bawełny, syntetycznych polimerów i sztucznych materiałów. Ekoskóra jest łatwa w pielęgnacji i świetnie wygląda. Alcantar to sztuczny zamsz. Takie pokrowce są bardzo miękkie, trwałe i ciepłe. Produkty wykonane z alcantary świetnie wyglądają we wnętrzu samochodu. Materiał ten ma wysoką cenę, ale rekompensuje ją trwałość i odporność. Innym popularnym materiałem jest winyl. Pokrowce te są dostępne w dużym asortymencie i mają niski koszt. Winyl jest nieprzepuszczalny dla powietrza i cieczy. Materiał ten pozostaje czysty przez długi czas i nie wymaga dodatkowej pielęgnacji. Futrzane pokrowce świetnie nadają się do użytku w sezonie zimowym. Nie marzną, szybko się nagrzewają, są miękkie i przyjemne w dotyku. Zalecamy jednak zakup wysokiej jakości pokrowców futrzanych, aby kłaczki nie pozostawały na ubraniach. Dostępny jest jeszcze jeden materiał, którym są skórzane pokrowce samochodowe. Skóra samochodowa jest znacznie tańsza od zwykłej skóry i bardziej praktyczna. Takie skórzane produkty wyglądają świetnie, są łatwe w pielęgnacji, ponieważ brud można łatwo zmyć zwykłą wilgotną szmatką. Łatwo je jednak zarysować, co należy wziąć pod uwagę. Które pokrowce na siedzenia są lepsze? Jeśli musisz wybrać pokrowce na siedzenia samochodowe, musisz wziąć pod uwagę ich cechy funkcjonalne. Oto niektóre z nich. Ważne jest, aby produkty pasowały do wymiarów. Konieczne jest uwzględnienie wymiarów poduszek powietrznych. Warto sprawdzić, czy są wycięcia na zagłówki i podłokietniki, Lepiej wybierać produkty z miękką wyściółką zapewniającą komfort podczas jazdy, obecność specjalnych kieszeni na różne drobiazgi. Dobrze, jeśli boki będą gęsto obszyte, dzięki czemu produkty będą trwalsze. Opcje budżetowe i elitarne. Dobry sposób na ochronę wnętrza samochodu. Niedrogie pokrowce. W tym przypadku warto kupić pokrowce Mike. Mają uniwersalne rozmiary i różne kolory. Takie produkty są łatwe do prania i ubierania. Jedyną wadą jest krótka żywotność, ale nawet ona zależy od warunków użytkowania. Pokrowce wykonane z trwałych tkanin, takich jak plusz lub gobelin, są dość niedrogą opcją. Doskonale wchłaniają wilgoć i można je łatwo zdjąć do prania lub czyszczenia. Minusem jest to, że po praniu taka tkanina może się skurczyć. Jeśli nie chcesz zmieniać pokrowców przez długi czas, warto kupić produkty welurowe. Przed zakupem zalecamy zapoznanie się z recenzjami na stronach internetowych producentów. Welur jest trwały i niezawodny, nie przykleja się do ciała i łatwo się go czyści. Szyjąc pokrowce samochodowe na zamówienie, można wybrać modele wykonane ze skóry i innych materiałów. Odpowiednia jest również ekoskóra. W tym przypadku brany jest pod uwagę kształt siedzenia, kształt ciała, kolor i faktura. W razie potrzeby można dodać masażer. Warto powiedzieć kilka słów o mocowaniu autocoverów. Występują one w postaci gumek z metalowymi haczykami. Prostszą i tańszą opcją są sznurki, ale mają one właściwość rozpinania się. Popularne są gumki z rzepem, ale z czasem mogą się rozciągnąć. Możesz kupić uniwersalne pokrowce samochodowe. Są one odpowiednie dla wszystkich samochodów i mają szeroki zakres. Jednak takie pokrowce nie zawsze przyjmują kształt siedzenia. Są wykonane z różnych materiałów. Ekoskóra jest doskonała. Jeśli nie musisz zakrywać całego siedzenia, zalecamy zakup specjalnego pokrowca. Co należy wziąć pod uwagę przed zakupem? Przed wyborem pokrowca samochodowego zalecamy wziąć pod uwagę następujące zasady. Poproś sprzedawcę o pokazanie uniwersalnych modeli. Być może taki pokrowiec będzie w sam raz do Twojego samochodu. Przyjrzyj się bliżej pokrowcom typu Mike. Są najtańsze i praktyczne. Jeśli nie potrzebujesz całkowicie zakrywać siedzeń, kup pelerynę. Jest sprzedawany z masażerem i ogrzewaniem. Futrzane pokrowce lepiej wybrać na zimę, ponieważ latem będzie gorąco i niewygodnie. Produkty skórzane są trwalsze i łatwiejsze w pielęgnacji. Ekoskóra łatwo się rysuje i nie nadaje się do długotrwałego użytkowania. Przydatna wskazówka: niezależnie od wybranych pokrowców, zalecamy zakup takich, które można łatwo zdjąć do prania lub czyszczenia. Podsumowując, warto zwrócić uwagę na fakt, że jeśli w pokrowcu samochodowym jest dużo zapięć, to lepiej jest je dopasować podczas montażu. A im lepiej są dopasowane do siedzenia, tym bezpieczniejsze jest ich użytkowanie. Wybierz pokrowce na fotele samochodowe według własnych upodobań, a twój nastrój zawsze będzie świetny podczas podróży samochodem. A WordPress komentarz Hello World.